Skradam się tu do ciebie, bo dziś bardzo ciekawy odcinek.
No.
Techniczny.
No nie, mamy tutaj przedstawiciela gatunku, no, silniczek Nissana 370Z.
Czyli wyjątkowo nie VQ35.
Tak, tylko VQ37, VHR, bo on tak jakby wałków ssących bezpośrednich nie ma, tylko takie kurwa główienka, dźwigienki sterowane silniczkami elektrycznymi, nie. Znaczy one regulują wznios tak jakby zaworu, no i są takie jakieś takie wałki, takie pośrednie jakby, nie?
Taka szybka podpowiedź dla widzów, jak chcą zabłysnąć, że rozróżniają silnik 37, 35, to właśnie tym kikutem, co nie?
No najprościej tym kikutem, no i brakiem zmiennych faz rozrządu na wałkach wydechowych, bo HR-y mają tutaj jeszcze zmienne fazy, a te ma tylko na wałkach ssących.
No ale D nie mają.
No D nie mają, no.
Ale kikuta też nie mają.
Przejdziemy od razu do meritum. Na chuj ten silnik jest wyjęty. Ładny, sprawny silnik, 2009 rok, nie duży przebieg. No kurwa, zobacz, jakie to takie wszystko ładne, świeże, nowiutkie.
No, świeżynka.
No te silniki standardowo cierpią na tą bolączkę, że rozpierdala w nich uszczelki magistrali olejowych. I po prostu modele sprzed roku 2014 mają miękkie, gówniane, takie papierowe te uszczelki.
Wszystkie włącznie z 50-kami.
HR-y to mają wszystkie w ogóle, absolutnie wszystkie. Ja mówię o 370Z, bo 370Z, tam MY14, czyli produkcja wszystkich części 2013 rok, już ma poprawione, wzmocnione te uszczelki magistrali olejowych.
No, a... Aha. No ale warto też powiedzieć, że 50-ki też się zmagają z tą bolączką.
No D sporadycznie też się zdarzają, tak. No te mają dużo, te silniki konkretnie mają dużo mocniejsze pompy oleju i po prostu kurwa na zimę ktoś da w pizdę, dużo robi się ciśnienie oleju i rozpierdala papierową zwykłą uszczeleczkę magistrali olejowej.
Mhm. Czyli najbardziej z...
I przez to silnik traci ciśnienie oleju. Może zdarzyć się coś takiego, że manualem ruszasz, a obroty spadną trochę poniżej 500 i się lampa Aladyna świeci, nie?
Aha. O kurde. Czyli najbardziej z tą bolączką zmagają się 70-ki przed 2014 i 50-ki...
Tak jest. No i wszystkie HR-y z dwoma przepustnicami, te najmocniejsze, nie?
Dokładnie. I 50-ki poliftowe.
No i kurwa rozpierdalamy, zdejmiemy miskę, zdejmiemy koło pasowe, zdejmiemy przedni dekiel, tam będzie rozrząd na wierzchu i będzie widać te uszczelki, w którym miejscu one się znajdują.
Aha. A jaka jest różnica między tymi uszczelkami?
No te, co są w tym silniku starym, to są po prostu zwykły papier, taki kurwa najzwyklejszy, jakbym sobie, nie wiem, kartkę papieru niemalże wyciął, a te wzmocnione uszczelki są po prostu z takimi kurwa drucikami stalowymi.
Mhm.
Są mocniejsze, po prostu zbrojone, nie wypierdala ich, no.
Zbrojone. Jaki jest mechanizm tego w takim razie? Do czego dochodzi do tego, że coś jest nie tak?
No najprościej to sprawdzić sobie, wykręcić czujnik ciśnienia oleju, wsadzić, no tutaj go masz, wsadzić sobie po prostu manometrzyk, albo w czujnik ciśnienia oleju, albo w czujnik temperatury.
Mhm. Mhm.
Czujnik temperatury lepszy jest dostęp, nie? Tylko tam...
Troszeczkę oleju leje się, ale niewiele.
Tak, i kurwa sobie mierzysz, już w pełni sobie rozgrzać furę, na wskaźniku niech pokaże to 80 stopni, 90, wsadzamy.
Mhm. Wtedy wiadomo, czy jest dobrze, czy jest źle.
Tak, jak jest zdrowy silnik, to przynajmniej te dwa bary powinien mieć na wolnych obrotach, na manometrze.
Aha. A jaki jest mechanizm, jak jest ta papierowa uszczelka i dochodzi do uszkodzenia? O co chodzi? Że to na zimnym silniku.
Rozpierdala ją, rozsadza po prostu na zimny silnik, silnik jest niedogrzany, ale nie ma właściwej temperatury, da się w pizdę, po prostu ciśnienie jego bardzo rośnie, nie?
Aha.
Zawór w pompie tego nie wyreguluje, nie wiem, dojdzie do 12 barów ciśnienia oleju i po prostu ją rozpierdala, nie?
To w odcinku z moją Zetką pokazywaliśmy, że u mnie uszczelka była jeszcze dobra.
Jeszcze dobra była, po prostu ktoś dbał, rozgrzewał i dopiero korzystał z pełnej mocy, nie?
Może tu będzie zła, to pokażemy, jak wygląda uszkodzona.
No. I później chciałem pokazać, kurwa, jak się otworzy silnik, to będzie widać daty na wszystkich częściach.
Mhm.
Tutaj tak, kurwa, no nie zawsze takie rzeczy tam będzie widać, datowanie.
Mhm.
Zaraz to kurwa obejrzę.
Tu coś jest.
Tak, ale to też jest tak średnio widoczne w napisaniu.
Mhm.
Kurwa, na kolektorze ssącym każdym. Masz go, zdjąłem, wypierdoliłem, skurwysyna. Generalnie na kolektorze ssącym od góry jest data produkcji silnika, nie? I tam trzeba sobie zobaczyć.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma 13, to niech się cieszy. Jeżeli ktoś ma 12, no to ma silniki z tą kurwa, wadliwą magistralą olejową.
Aha.
Cześć, znajdę ten dekiel, możemy przerwać nagrywanie.
No.
Kurwa, drogi Jagódko, nie? Kurwa, w jakiegoś profesora się bawię zamiast zapierdalać. Kurwa, jakiś taki rozleniwiony ten okres. To jest kolektor ssący. Zdejmuje się ten plasticzek, z niego wypierdala i to jest data napisana, nie?
Mhm. To jest taki plastik z napisem Nissan.
Tak, kurwa.
Ewentualnie Infiniti.
No i tu masz napisane 09, kurwa i 12, czyli silnik jest z produkcji grudzień 2009 rok, czyli wadliwy, nie? Po prostu jednym słowem. I tyle. No i cała filozofia.
Czyli idziemy zmieniać uszczelkę magistrali.
I tak. Przedni taki musimy rozkręcić, to kurwa ciężki sprzęt wchodzi.
Tak jest. Czyli taki trochę odcinek, trochę silnikowni, ale nie do końca.
Nie, tam kurwa, no dobre światło też tam, kurwa, nie chcę się tego tu bawić. Terminator Act, kurwa.
Co, odkręcamy?
Koło pasowe.
Kurde.
Nie, właśnie z zwykłym tematem to chuja nie idzie, nie?
Leje się.
Z waleku. Patrz, kurwa, jeszcze ile zleci, skurwysyna. Tak się śmieję, premium wymiana oleju jest taka, że jak z tej strony, <laughs> no, zmieniłem temat. Podnosi się furę, to znaczy jeszcze oleju zleci.
Aha, faktycznie.
Bo jak stoi fura równo, no to ci zleci ileś tam oleju, podniesiesz ją z jednej tylko strony, na przykład krzywo na podnośnik jakiejś deski sobie podłożysz i ci wypierdoli jeszcze ze 300 ml więcej.
No. Mhm. Czyli lepiej przechylać lewą stronę do góry.
Tak, przebieg silnika jest około 60 tysięcy kilometrów.
60 tysięcy.
Tak. Ładny, taki świeży, kurwa, widać, że to w Polsce nie jeździło.
Mhm.
Sprawny, miał ciśnienie oleju, no ale kurwa profilaktycznie zawsze jak takie silniki oferujemy klientom, to rozbieramy je po prostu i przeglądzik robimy.
Czyli to jest dożywotnie.
Co? Magistrala uszczelka magistralowa i tak.
No. Okej.
Ta poliftowa już tak, no.
Czyli ci poliftowi to w ogóle mają luksusowo.
Tak. Tak. Przecież też panewki upierdala. 5W30 nie wybaczy, mimo że masz magistralę wzmocnioną.
No tak, to prawda.
<laughs> No.
Czas na wodę.
Tak. Wodę spuścimy. Kurwa, ciągle się tu spuszczamy i spuszczamy.
Zaraz będziemy zalewać. I dekiel?
A, jeszcze kurwa, jedna ciekawa rzecz jest, już tak pierdolimy. To jest na przykład silnik samochodu europejskiego, często jest tak amerykańskie silniki, no przeważnie poza Nismo. Nismo też 2017 rok w górę.
Mhm, mhm.
Nie mają tego do tego. Poka, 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 poka. To jest wymiennik taki woda-olej, no.
Wymiennik. Tak.
Amerykańskie samochody z reguły tego nie mają, a to spowoduje to, że szybciej się dogrzewa olej silnikowy. No i ciężej mu przekroczyć na przykład temperaturę 93 stopni uzależnioną od pracy termostatu, nie?
Ale jest jedna drobna wada, ale mała.
No, że troszeczkę ogranicza jakby ciśnienie oleju, że na przykład jakby tego nie było, to przy temperaturze oleju, nie wiem, 90 stopni taki silnik z wymiennikiem będzie miał tam 2 bary, a bez tego wymiennika będzie miał 2,2 bara, czyli te 10% będzie miał większe ciśnienie oleju, no bo to jakieś tam opory, labirynty takie ten olej tam krąży i ciśnienie oleju się wytraca.
Różnica ciśnień. Mhm. No tak.
No ale odbiera troszeczkę temperatury.
Które jest według ciebie lepsze rozwiązanie?
Najlepiej to wypierdolić i wsadzić zewnętrzną chłodnicę oleju. Tylko że wtedy wolniej się olej dogrzewa.
Tak jest.
Jeżeli byś zostawił na przykład wymiennik woda-olej i dołożył chłodnicę oleju, to trochę będziesz miał jeszcze większy spadek ciśnienia oleju, ale będzie szybciej ten olej się tak jakby też nagrzewał i tak jakby kulturalnie będzie go trzymało, że w trasie będziesz jechał, to nie będzie poniżej jakiejś tam temperatury spadało.
Mhm.
Chociaż z drugiej strony też masz podstawki z termostatem, nie?
Taki...
Do chłodnic oleju zewnętrznych.
Wyjdzie nam z tego taki trochę poradnik, jak kupić 70.
No kurwa, bo chciałem coś tam opowiedzieć o tych silnikach, tam jakieś tam moce, jakie mają i tak dalej. No generalnie moce one nie trzymają. I tak samo jest, czy tam wersja Nismo, czy wersja zwykła.
No właśnie, to jest ciekawe, opowiedz.
To silnikowo mechanicznie absolutnie niczym się nie różnią. Wałki, tłoki, wszystko, kurwa, wszystkie elementy są takie same w Nismo, w nie Nismo. Tylko tam Nismo ma inny układ wydechowy po prostu, że ma dwie rury równolegle wzdłuż auta z X-pipe'em, a nie ma Y-pipe'a i pojedynczej rury.
No ale słyszałem, że przyjeżdżały do ciebie wersje Nismo i miały mniej mocy niż zwykłe wersje.
I to jest taka jest różnica. Mhm. Nie tak, miały trochę więcej, miały na przykład 5 koni więcej, ale miały 10 Nm mniej.
Też. Aha.
Że Nismo tak jakby od 7,5 do od 7000 obrotów do 7,5 lepiej ciągnie, ale w cały zakres od 0 do 7000 gorzej.
Jeden pies wychodzi na to.
I w efekcie jest coś takiego, że jedziesz sobie na trasie, dwa samochody równo, no kurwa stoją koło siebie, dwa dodają gazu i Nismo zostaje w tyle.
No, bo ma mniej niuta.
<laughs> Za mały zakres ma. Tak, ma mniej newta, no.
Aha. Kurde. A jakie ci wychodziły moce, powiedz o tych silnikach, jak one wypadały na hamowni?
No nic. Wiesz to różnie, no generalnie no, moc w tych samochodach głównie zależy od stanu katalizatora, no to jest taki tam wyznacznik, nie, jego mocy.
Mhm.
Generalnie od...
Były takie, co 300 nawet nie pokazały?
No, były i to takie z bardzo małym przebiegiem właśnie, nie wiem czemu.
O ja cię. O kurde.
Kolega takiego automata miał, co kiedyś mu tam zrobiłem z niego najszybszego takiego wolnosaka w Polsce, no chyba 12.08 na ćwiartkę robi, wiesz, wolnosący 370Z.
Mhm. Mhm.
To on jako oryginał bazowy silnik na seryjnych mapach, wszystko seria miał 298 koni. I drugi jeszcze taką strasznie małą moc miał z Lublina, taki 370Z, pamiętam, kurwa. Miły taki kolega lekarz, to też miał tam z 300, kurwa, u nas na hamowni 10 chyba mu wyszło, jakaś taka nieduża moc. To jeden z pierwszych takich, no.
Mhm. No ale żeby było uczciwie, trzeba powiedzieć, że 50 mają to samo.
Tak, tylko, a co ciekawe, 350 ma 3,5 litra pojemności, a nie 3,7 litra, a ma więcej momentu obrotowego.
Mhm.
Tylko chodzi, że ten do samego końca zapierdala, trzyma równo ten moment obrotowy, a taka 350 to tam 5,5 tysiąca i tak spada wszystko na łeb, na szyję, nie?
No. To jest jeden
A ten do kurwa do samej odciny i żre ogniem.
z tych powodów, dla których ja mówię, że 50 się fajnie jeździ.
Dajesz, brum, a tu masz taki elektryk, właśnie, dajesz gazu, cały czas równo. Tak jak trochę mikra, że trzeba do końca kręcić, żeby szła, nie?
Tak.
Że cały czas jest równy ten moment obrotowy, nie takiego pierdolnięcia.
Oba te auta miałem i przyjemniejsza była 50.
No a to w odczuciach takiego dopierdolenia.
No nie, no wiadomo, że 70 szybsza, jakby tak zmierzyć czas, ale...
No właśnie, kurwa, ona jest taka oszustka, nie? Bo do samego końca idzie, ona przy wyższych prędkościach jest kurwa dużo szybsza, nie?
Tak. Tak jest. No dobra. To chyba już wszystko powiedzieliśmy o tych furach.
Mhm.
O, poznaję pudełeczka.
Tak, śrubki będę sobie wpierdalał, takie niepotrzebne, ale takie potrzebne, nie?
Z baru Leniwiec.
Tak. A, po zupkach, pudełeczka.
Tak jest.
Już wszystkie kurwa po mięsie zużyłem, bo ja wcześniej wszystkie jakieś takie śruby do PRL wrzucałem po pudełkach po mięsie. Dobra, zresztą nic nie będzie spływało, zabierzemy, że się nie upierdoli ten olej.
Mhm.
I rozpierdalamy to kurwa na części.
No właśnie, a tak w dwóch słowach, gdzie się znajdują te uszczelki, powiedz?
Magistrali olejowej?
Tak.
Kurwa, czekaj, dokręcę. No to masz jedną.
Czyli pod tym dekielkiem.
Tak, a tu masz drugą.
Czyli teraz ściągamy dekielek.
Tak, no miskę olejową sobie ściągniemy, bo tam są śruby od dołu ukryte.
Mhm.
No i wypierdalamy dekielek, no wiadomo, te instalacje wodne jeszcze trzeba wypierdolić, nie?
No to cała filozofia, tak jest?
A. No teraz jest fajnie kozak, bo jest piec wyjęty.
Mhm.
I z reguły teraz będziemy się starać zawsze wyciągać silniki, dopiero to rozbierać, bo na aucie to jest kurwa męczarnia. Czasowo wychodzi podobnie wypierdolić silnik, nie?
Mhm. No ASO, z tego co wiem, to wyciąga silnik.
Do byle czego. W GTR tak samo, to turbin czy coś też wyciąga silnik za każdym razem.
Bagnecik?
Jest na ringu, kurwa.
Ciężko siedzi.
No i trzeba go z reguły zawsze wymieniać.
Ten o-ring?
Tak, bo później będzie ciekł w ten dole. Znaczy taki fabrycznie jest jakby za duży wsadzany, jest taki przycięty.
Aha.
No i to se kurwa. Opierdolimy.
W HR-ach fajne są te bagnety, bo w D...
No kurwa, bo zobacz, bo tutaj o to chodzi, że tutaj bagnet od razu wchodzi ci w miskę olejową, nie?
No. Tak jest.
A w D zapierdala przez głowicę, przez cały blok i tak dalej. I w D to trzeba olej kurwa po 4 godzinach sprawdzać.
Kolejna różnica.
Tak. To ma miskę taką śmieszną, szeroką.
Mhm.
Kurwa. Kurwa, ten olej zabrać, bo czuję, że śruby do niego wpadną.
Odsunąć?
No, na zlewarkę trzeba go wypierdolić. Trochę podłogę przetrę, żeby nie zżygać się na ten widok.
Czekaj, na razie tak odsunę, żeby nam nic nie spadło po prostu. Nie chcę się...
Tak, bo to kurwa wszystko do wykorzystania.
Tak jest.
Szybka robota. Na wyjęty piecyk. No dużo roboty jest, jak się wałki wymienia, kurwa.
Aha.
Jest tam rozpierdolanie, rozkręcanie głowic. Wszystko rozjebane, dobrze. Spuść olej do zlewarki, z tego wyjebiemy.
Mhm.
Miskę olejową jak odbiję, to będzie jeszcze olej ciekł i tak, nie?
Mhm.
Ach. O kurwa, jaka za mnie świnia pierdolona. Widać, że już późna godzina nagrań, jak zawsze.
No nie ma łatwo. Co tu się czego dopatrzyłeś?
Tak. Kurwa. Już jest oryginalny filtr oleju z Nissana Micra 1.0, 50 koni, że jest. Później tak, zawsze jak serwisujemy te wozy, to sobie większy filtr oleju wsadzamy, bo tak mówię, kurwa, 1.0 to mi tak nie pasuje do silnika 3.7.
Czyli prawie na pewno było 5W30 Castrola.
Tak, kurwa. Nie ma innej opcji, kurwa.
No ciekawe jak tam paneweczki w środku.
Aha.
Harca grają.
Miskę się właśnie zawsze małą ściąga i tam się patrzy, co tam kurwa jest.
Tak, czyli da radę.
Tak.
Zobaczcie.
No. Wewnętrzne śrubeczki. Jeszcze rury wodnej żeśmy nie wyjęli. O kurwa, rozjaruchany ten pneumat. Już wychodzi mu. Ten nie.
Kurwa, ulecieć.
Cóż to?
A taka kurwa w BMK to jest źle zrobione. Pamiętam, takie były silniki 745 na przykład miała i wolnosący ten 4.4 czy coś. Czy woda z tego leciała.
Mhm.
To jest magistrala wodna. Z dwóch głowic taka sumaryczna i stąd zapierdala ci woda główna do chłodnicy.
Mhm.
A tu później wraz z chłodnicy zapierdala do termostatu.
Mhm. Mhm.
Główne wyjście z pieca wody. Ujście, kurwa. O kurwa. Taka rureczka, nie? Przez cały piec zapierdala.
Mhm.
To jest też już uproszczone, bo w tych silnikach DF, kurwa. Ona zapierdala z tej strony tak chujowo, niesymetrycznie. Też przez to jest dysproporcja trochę w obiegu wody z dwóch głowic.
Mhm. Jedna się bardziej grzeje.
Tak, no ten silnik już ma w chuj, kurwa, ulepszenie. Do takiego starego DE. Sam blok jest dużo, kurwa, mocniejszy.
I wyższy.
No.
Czas na miskę.
Tak, będziemy pukać, kurwa.
Dekiel miski.
A jak? Puka się, ładniejsze się puka.
O, idzie.
A. Widać, że silniczek w pełni oryginalny, taki na taki ciemny, szary silikonik składany.
Mhm. Fabryka.
Tak.
Gdzie produkowali 70?
Że jest produkcja japońska.
Tak, Japan?
No, śmieszne jest, jak masz 50 produkowaną na rynek amerykański, to ma WIN nie Z33, tak jak nazwa modelu Z33, a ma Z34 w winie.
No. Co ty gadasz?
350, no.
Ale jaja.
I potem właśnie łatwo poznać, no, gdzie, skąd, na jaki rynek ona tam była produkowana, nie?
Mhm.
Co my tu mamy, proszę pana?
No piłki.
No to zawsze troszeczkę będzie. Ale nie ma żadnych grud. Generalnie jest bardzo pięknie. Nowy piec, kurwa.
Jest smoła? Jest jakaś tam smoła.
No to właśnie, no czasami warto sobie taką miskę olejową zdjąć, żeby tą smołę wypierdolić. I tak smok jest wyżej, że całego tego syfu tam z niej nie wypierdoli. On jest dziś jakiś centymetr nad tym, nie?
Mhm. Mhm.
Dobra.
Co to jest smok, od razu powiedz.
Smok wawelski, kurwa, albo smok taki na ulicach. Nie no, smok to jest ten kutasek z sitkiem w środku, który zasysa olej z miski olejowej.
Czy on siorbie olej i rozprowadza?
Tak, no przykręcony jest do pompy oleju i zasysa, tak jak filtr powietrza, zasysa, kurwa. Siła, kurwa. Wypocząłem to od tej siłowni, kurde, Coobcio. W drugą stronę zaraz sobie pierdolniemy.
Są takie miejsca specjalne?
Tak. Widzisz?
Czyli przewidzieli.
Tak, kurwa. Czy ty nacięcie takie masz? O kurwa, ile to sekretów zdradzę. Zaraz każdy informatyk będzie sobie remontował piec w 70. Wymieniać paneweczki czy coś.
Excelu będzie to robił.
No. Troszkę sobie pomogę. Pyk.
To od razu sprawdzimy, w jakim stanie rozrząd.
Oczywiście, wszystko będzie widać.
Fajne napinacze zawsze data produkcji jest napisana.
Mhm.
Kółeczek postrający puścił, kurwa. To jest drugi. Wyjebany. No dobra, przygotuję sobie jakąś tekturę, że nie opierdolić podłogi. Kawa w McDonaldzie działa.
Działa.
Patrz, kurwa, jaki ładny.
Wow, ale czyściutko.
Kastrola nie było. Rozrządzik, rozrząd jest bardzo ładny. Im bardziej on jest zużyty, i też masz dziś rok 09.
Aha.
Im bardziej jest wyciągnięty, on teraz jest na jakieś 4 ząbki wyjebane. Jak jest taki fabrycznie nowy, to jest 2 zęby, jak se chodzi z 5 godzin, to 3 zęby będą wysunięte, to są gdzieś 4. Czyli bardzo mało zużyty. Ktoś jakiś pedał straszny musiał samolot tym jeździć.
A ile z tych zębów?
13 czy 14.
O kurde.
I to magistrala olejowa, widzisz, jest taka nasiąknięta olejem. Ale nie jest wyjebana, jest sprawna.
A. Dobra, to właśnie od razu pokażmy
Pod tym i pod tym skryje się magistrala olejowa.
to coś, co tu wystaje. To jest kawałek magistrali, co nie?
Tak, no kurwa jeszcze dotknę śrubokręta, zobacz jak to się rozpierdala, kurwa.
Czyli Kubuś pokazuje, że jak nietrwała jest teraz.
No tak, bo to jest kurwa, tylko dotkniesz i widzisz, to jest najzwyklejszy, kurwa, będzie coś widać?
Tak, widać wszystko.
No zwykły jest najzwyklejszy papier.
Urwałeś to.
No, to zobacz, kurwa.
Spadło do oleju.
Nie, to jest zwykły, kurwa, najzwyklejszy taki papier.
Tu? Aha. I co i tak?
Tekturka.
Fuszera odwalili.
No odjebali, kurwa, skurwysyny. No i tylko to jest z nich chujowe.
Czyli co, teraz ściągamy rozrząd, napinacze, ślizgi.
Tak. Tak, tylko kurde, nie ustawiłem go jeszcze, kurwa, na GMP, a nie dużo tam brakuje, tyle tam chuj.
Aha.
Ja sobie ustawię, przestawię go. O kurwa, jaki spręż, jeba. Tak.
Syczy.
Spierdalaj. O kurwa! Nie to GMP. No to mam, kurwa, 360 stopni do wykonania. I znowu siłownia. Widzisz, kurwa, na siłownię się nie chodzi przez tę kwarantannę. Przynajmniej można dopierdolić. Tu bicek, tu tricek, kurwa. Połowa obrotu. No, wypsika się. I słyszysz, to was się przez pierścienie ten przelatuje.
Aha.
Ciśnienie. Dlatego się przerwę na pierścieniach robi.
Aha.
Przedmuchy muszą być. Cały czas silnik na przedmuchach chodzi. I zapierdala. Mam ciśnienie.
W dół.
No. Ja się z nim siłuję, kurwa. I co? I chuj, dobrze. Już wszystkie śrubki, kurwa, ciężko się odkręcają.
To dobry znak czy zły?
No dobry. Jak są wyjebane magistrale, no to wiadomo, ona jest zepchnięta w tym miejscu i przerwa się robi. Ta śruba wtedy tak lekko paluszkami idzie. A tak to one są dopierdolone. O, słychać, kurwa.
Mhm.
Dobra, elektryczka sobie wezmę, bo kurwa wykręcanie tego to będzie pół roku trwało.
No i co tam, kurwa, proszę pana?
A obie te magistrale potrafią się wepchnąć?
Tak. No bo czasem jak jedna się mocno wypierdoli, to druga będzie dobra.
Aha.
To są gdzieś idealnie całe, chociaż.
Wygląda jak pistolet.
No ale tak na to mówię, pistolety.
Mhm.
O, to już trochę zaczęło tutaj odchodzić, nie?
Aha.
Ale kurde, jeszcze nie porozciągało ich. Nie, w bardzo dobrym stanie były one jeszcze.
Mhm.
Jak ktoś dalej tak cipkowato jeździ, to pewno by 300 tysięcy kilometrów zrobił.
Serio aż tyle?
Tak, no. Albo no nieskończoność by wytrzymały. To o to chodzi po prostu. One są, tamte są mocniejsze i bronią po prostu przed tym, że ktoś, nie wiem, 10W60 na przykład zaleje, ale jest nie do końca zagrzany i da w pizdę, nie?
Mhm. Czyli jak ktoś nie ma tego zrobionego, zaleje 10W60, to prawdopodobieństwo rośnie.
No i nie dogrzeje oleju, tam nie wiem, olej będzie miał 50 stopni, on go zakręci do odcinki, nie? No wiadomo, na takim oleju jest dużo wyższe ciśnienie oleju i po prostu rozpierdoli.
Wszystko się ze sobą wiąże.
Tak, no i będziemy to wymieniać. No widzisz, biały, zwykły, kurwa, taki papier. No tutaj nawet, kurwa, na różku jest, tego dotykasz, o. I chuj, no zwykły papier.
Mhm, drze się. To jeszcze trzeba pokazać te nowe zbrojone.
Pokażę jeszcze wzmocnione, kurwa. Nie, to normalnie oryginalne części Nissana, chuj tam, o. I one są... Kurwa, to na zdjęcie go już lampę mam pierdoloną. To tutaj będzie widać.
Pokaż, ja spróbuję złapać ostrość.
Że stal jest, po prostu, że jest stal. Że są zbrojone te uszczelki takie.
O ile ten telefon ze mną...
Poruszę, to będą błyszczały.
A, jest, jest. Widać to.
Te są nie do zajebania, kurwa.
No, jest, jest.
Nawet różnica w kolorze jest, nie?
Mhm.
Zobacz. Biała, kurwa, to jest taka czerwona.
Tak jest. Jest różnica.
No.
Hmm? Dobra. I co? Plug and play. Wsadzamy, składamy.
Tak. Stare wypierdolić. Te wsadzić, oczyścić silikoniki, no.
Czyli co mówisz, że nie ma szans na tym, żeby je wypchnąć.
No bo już są po prostu wzmocnione.
Z tym się jeszcze nie spotkałeś.
Tych nie.
Nawet jakby się ktoś bardzo postarał.
No. Tyle prędzej rozpierdoli na 10 W60 oleju. Filtr oleju może rozsadzić.
Aha.
No, jak jest jakiś tam kurwa chujowy.
Czy jak ktoś zaleje 20W70 i na zimnym przypieprzy.
Tak, to może rozpierdolić właśnie zamiast tej uszczelki magistrali olejowej. Wypierdolić potrafi filtr oleju, nie?
I to jest największa bolączka HR-ów.
No tak, HR-ów i silników z 70. Właśnie te uszczelki.
I VHR-ów. Dobra, to co? Pozdrawiamy widzów.
Dobranoc, kurwa, łokciami.
Łokciem, tak jest.